Cześć, dawno mnie tutaj nie było, ale wracam i sezon moich testów zaczynam od auta elektrycznego. Podobnie zresztą jak przed rokiem, więc zobaczymy, co zmieniło się w tak zwanych odczuciach użytkownika. Inny jest tylko towarzysz, bo dzisiaj wędrujemy do marki Volvo i prezentujemy auto, które ma pewnego asa w rękawie. Zapraszam na test modelu E X czterdzieści. Ale zaraz Maciek, chwila, chwila. Dlaczego E X czterdzieści, skoro na klapie wyraźnie widać X C czterdzieści? Ano dlatego, że kilka tygodni temu Volvo zdecydowało się na zmianę nazwy, a właściwie ujednolicenie nazewnictwa. Od teraz auta elektryczne mają przedrostek E, E X trzydzieści, E X czterdzieści i E X dziewięćdziesiąt, natomiast modele spalinowe i hybrydy pozostały bez zmian. Dlatego X C czterdzieści to teraz klasyczna konstrukcja, natomiast E X czterdzieści elektryk. Na tym nie koniec, bo niedawno testowany przez Marcina model C czterdzieści nazywa się E C czterdzieści, a w gamie pojawi się również minivan E M dziewięćdziesiąt. Wróćmy jednak do naszej E X czterdzieści. Więcej zmian nie stwierdzono. Jest to więc po prostu X C czterdzieści, które już bardzo dobrze znamy. Teoretycznie niewielki S U V Volvo, a w praktyce dość spore auto o długości blisko cztery i pół metra, dłuższe od chociażby Skody Karoq. Dlatego miejsca w środku nie zabraknie nawet dla czterech dorosłych osób. Dość kwadratowy kształt sprawia, że przestrzeni nad głową nawet w drugim rzędzie jest sporo, a w przypadku tego egzemplarza kabinę doświetla sporej wielkości panorama. Testówkę wyposażono też w opcjonalną wełnianą tapicerkę, bardzo przyjemną w dotyku, choć jeśli ją zaplamimy, może być problem. Ciekawa jest procedura odpalania silnika, a właściwie jej brak. Wsiadamy, wybieramy D, no i jedziemy. Szkoda tylko jednej rzeczy. Tam, gdzie w spalinowej odmianie jest starter silnika, tutaj wrzucono taką tanią i niezbyt estetyczną zaślepkę. Deska rozdzielcza to klasyka Volvo. Dobra jakość i po prostu minimalizm. Do braku przycisków od klimatyzacji wszyscy przywykli na tyle, że rzadko się o tym wspomina, choć przyznam, że mi osobiście nadal to doskwiera. Na pokładzie mamy system multimedialny Android Automotive, który przybliżał już Marcin w teście C czterdzieści. W skrócie dobra płynność, logiczne rozplanowanie funkcji i nawigacja oparta na Google Maps, czyli wszystko, czego potrzeba. Ładowanie umili nam też apka YouTube'a. Nowe są również cyfrowe zegary, pomiędzy którymi można wyświetlić sporą mapę. Przyjemnym akcentem są zaś dekory na desce i drzwiach. No i jak już tak sobie jedziemy, płynnie operujemy przyspieszeniem, bo trzeba przyznać, że pedał gazu jest tu skalibrowany znakomicie. Jest ogólnie spokojnie i odprężająco. Gdy jednak głębiej wciśniemy gaz, przeżywamy szok. czterysta osiem koni mechanicznych w tak niepozornie wyglądającym samochodzie. To wręcz absurdalne, bo nikt, absolutnie nikt nie spodziewa się takiego odejścia po takim pudełkowym crossoverze. cztery i osiem dziesiątych sekundy do setki i dostępny potężny moment obrotowy sześćset siedemdziesiąt niutonometrów.
Tak jak wszystkie nowe Volvo, E X czterdzieści Twin Motor maksymalnie rozpędza się do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Inna kwestia to natomiast same właściwości jezdne. Bo mamy tutaj taką dość niebezpieczną mieszankę. Kapitalne osiągi na prostej, a w zakrętach... No cóż, powiem po prostu, że z tej mocy trzeba tu korzystać w sposób rozsądny. Volvo w tej wersji fizyki nie oszuka, a nadwaga względem wersji spalinowej jest tu spora, bo to około pięćset kilogramów. Taka X czterdzieści jak nasza waży blisko dwa tysiące dwieście kilogramów. No i to niestety czuć. Po przyspieszeniu na prostej, wchodząc w zakręt, trzeba mieć to na uwadze. Na szczęście hamulce są dość wydajne. Ewidentnie postawiono na komfort resorowania, a nie zakręty. Częstym efektem ubocznym w elektrykach jest zbyt sztywne zestrojenie, a to po to, aby kontrolować tę zwiększoną masę. Tutaj wygodę zachowano na bardzo wysokim poziomie. Coś za coś. Dziwi mnie trochę to, że Volvo zabrało możliwość wyboru trybów jazdy. W menu znajdziemy tylko opcję usztywnienia układu kierowniczego. Z drugiej strony, tak jak mówiłem wcześniej, płynność jest tutaj znakomicie skalibrowana, więc nie jest to też jakaś wielka sprawa. No dobrze, to co z zasięgiem? E X czterdzieści Twin Motor wyposażone jest w baterię o pojemności osiemdziesięciu dwóch kilowatogodzin, co według producenta pozwala na przejechanie pięciuset trzydziestu ośmiu kilometrów w cyklu mieszanym i ponad siedmiuset w mieście. Rzeczywistość jest niestety inna. Wartości zużycia energii dość mocno się tu rozmijają. Volvo zapewnia o wartościach pomiędzy trzynaście a osiemnaście kilowatogodzin na każde sto kilometrów, natomiast nam nie udało się zejść poniżej dwudziestu trzech. Realne jest tu około trzysta pięćdziesiąt kilometrów w mieście, około trzysta w trasie, no i jakieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt na autostradzie. Jak na taką baterię, słabo. Wspominałem o odczuciach użytkownika. Czy coś się zmieniło od testu elektrycznej Meganki? Sporym problemem pozostaje infrastruktura. W większych miastach ładowarek jest już sporo, ale już wypad w góry na południe kraju, w okolicach Jeleniej Góry szybkich stacji jest jak na lekarstwo, a z popularnej sieci z zielonym logo żadnej w promieniu sześćdziesięciu kilometrów. Kolejna kwestia to ceny, które często przekraczają trzy złote za kilowatogodzinę, a więc naładowanie naszego auta do pełna na publicznej ładowarce może kosztować nawet dwieście pięćdziesiąt złotych. No i co z tego, że ładowarka twierdzi, że może ładować z mocą stu kilowatów, jeżeli realnie wyciąga pięćdziesiąt. A tak bywa nagminnie. Trochę się tego zbiera. Po prostu decydując się na takie auto, trzeba mieć odpowiednią do niego infrastrukturę. Tyle. Platforma, na której zbudowane jest Volvo X C czterdzieści, od początku była projektowana z myślą o wersji elektrycznej, dlatego w E X czterdzieści znajdziemy dwa bagażniki. Ten z przodu ma skromne trzydzieści jeden litrów, zaś główny pomieści czterysta pięćdziesiąt dwa litry i ma podwójną podłogę.
Ceny tego modelu zaczynają się od dwustu trzydziestu tysięcy dziewięciuset złotych za wersję single motor o mocy dwustu trzydziestu ośmiu koni z tylnym napędem. Nasz Twin Motor to już wydatek co najmniej dwustu osiemdziesięciu tysięcy dziewięciuset złotych, zaś ten egzemplarz kosztował około trzysta dwadzieścia tysięcy. Ponad pięciusetkonna Tesla Model Y jest tańsza o jakieś pięćdziesiąt tysięcy, a za około trzysta kupimy między innymi nieco słabsze Audi Q cztery e-tron, Ioniqa pięć czy Mustanga Mach-E. czterysta osiem koni. Czy w takim aucie jest to potrzebne? Oczywiście, że nie, ale to jest właśnie ten as w rękawie i coś, co sprawia, że klient zdecydowany na elektryka spojrzy w tym kierunku. Natomiast nie da się ukryć, że problemem tego auta jest spore zużycie energii, bo bateria jest tutaj dość duża, a zasięg średni. Cenowo jest wyraźnie drożej od szybszej i bardziej wydajnej Tesli Y. No cóż, zobaczymy, co zaoferuje nowa generacja elektrycznych Volvo. W X trzydzieści będzie dostępna jeszcze mocniejsza wersja. Dziękuję za obejrzenie filmu, do zobaczenia. Zapraszam Was też do obejrzenia shortów, w których prezentujemy pięć plusów i pięć minusów tego modelu. Znajdziecie je na naszym kanale. A jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam do zostania subskrybentem. Kolejne filmy już niebawem.